Bajka o dwóch braciach i wielkiej przygodzie z toaletą. Dawno, dawno temu, w małej wiosce na skraju lasu, mieszkała rodzina, w której dorastało dwóch braci bliźniaków Adaś i Bartek. Obaj mieli te same kręcone blond włosy i błyszczące oczy, ale różnili się trochę charakterem. Adaś był odważny i ciekawski, zawsze gotów na nowe wyzwania, a Bartek był bardziej spokojny i ostrożny. Często potrzebował więcej czasu, by spróbować czegoś nowego. Pewnego dnia mama powiedziała: Chłopcy, czas nauczyć się samodzielnie korzystać z toalety. Wiecie, że już jesteście na to gotowi. Adaś od razu był zachwycony. Podskoczył i zawołał: Hurra! Będę mógł chodzić do toalety jak duży chłopiec. Bartek natomiast spojrzał z niepewnością. Wiedział, że korzystanie z toalety to ważna sprawa, ale było w tym coś, co go niepokoiło. A co, jeśli zapomnę, co mam robić? Zapytał cicho. Mama usiadła obok Bartka, przytuliła go i powiedziała: Spokojnie, Bartusiu. Każdy z nas uczy się w swoim tempie. Najpierw spróbujmy zrobić siusiu. Potem, gdy poczujesz się gotowy, nauczysz się wszystkiego innego, krok po kroku. Następnego ranka Adaś pierwszy wybiegł do łazienki. Usunął spodnie, usiadł na toalecie, zrobił siusiu i z dumą wyszedł z łazienki. Widzisz, Bartku? To było bardzo łatwe. Teraz ty! Zachęcał brata. Bartek podszedł do łazienki, ale wciąż czuł się niepewnie. Bał się, że coś mu się nie uda, a siusiu to przecież ważna sprawa. Może następnym razem mruknął cicho i odszedł. Adaś, choć był już pewny siebie, widział, że dla Bartka to duże wyzwanie. Nie chciał go pospieszać. Po południu mama zaproponowała. Bartku, może spróbujesz? Chodź, zrobimy to razem. Razem z mamą Bartek wszedł do łazienki, usiadł na toalecie i chociaż był trochę zdenerwowany, udało mu się zrobić siusiu. Mama uśmiechnęła się z dumą. Brawo, Bartku! Widzisz? Zrobienie siusiu jest bardzo proste. Bartek uśmiechnął się z ulgą, ale wiedział, że to jeszcze nie koniec. Wiedział, że czeka go kolejny, trudniejszy krok zrobienie kupki. Dwa dni później przyszedł moment, kiedy Bartek poczuł, że musi zrobić kupkę. Jednak znowu poczuł niepokój. Co, jeśli nie będę wiedział, jak wytrzeć pupę?
Zapytał cicho Adasia. Adaś pokiwał głową i odpowiedział. Wiem, że to może być trudne, ale mama zawsze mówi, że najlepiej jest próbować, nawet jeśli się trochę boimy. Zrobić kupkę to nic strasznego, a wycieranie pupi jest ważne, żeby być czystym. Wiesz co? Spróbujmy razem. Bartek poczuł, że może zaufać bratu. Postanowił spróbować. Kiedy przyszedł czas, usiadł na toalecie i zrobił kupkę. Poczuł się dumny, ale zaraz potem przyszło wyzwanie wycieranie pupi. To było coś, co wydawało mu się naprawdę trudne. Adaś, który już samodzielnie radził sobie z toaletą, przypomniał bratu. Pamiętaj, Bartku, najpierw musisz wziąć papier toaletowy i odciąć kawałek. Potem delikatnie wycierasz pupę, aż będzie czysta. Jeśli potrzebujesz więcej papieru, nie krępuj się go wziąć. Bartek próbował. Na początku wycieranie pupi wydawało mu się skomplikowane, ale z każdą próbą było coraz łatwiej. W końcu udało mu się! Udało się! Krzyknął z radością. Wiedziałem, że dasz radę! Zawołał Adaś, przytulając brata. A teraz pamiętaj, zawsze po wszystkim trzeba dokładnie umyć ręce. To bardzo ważne! I tak, od tego dnia, Bartek już nie bał się korzystać z toalety, zarówno do zrobienia siusiu, jak i kupki. Wciąż czasem potrzebował pomocy przy wycieraniu pupi, ale za każdym razem próbował coraz bardziej samodzielnie. Wieczorem, gdy obaj chłopcy leżeli w łóżkach, Bartek spojrzał na brata i powiedział. Wiesz co? Teraz rozumiem, że to nie była żadna magiczna toaleta. To ja sam odkryłem, że potrafię zrobić więcej, niż myślałem. Adaś uśmiechnął się szeroko. No pewnie! Każda nowa rzecz może wydawać się trudna, ale im częściej próbujemy, tym łatwiej nam idzie. Mama, która słyszała tę rozmowę, weszła do pokoju i przytuliła obu chłopców. Jestem z was bardzo dumna. Samodzielność to wielka rzecz, a wy poradziliście sobie wspaniale. Pamiętajcie, że nie trzeba być idealnym od razu, najważniejsze to próbować i się nie poddawać. I tak, dzięki wsparciu mamy i brata, Bartek nauczył się, że nawet coś tak trudnego jak wycieranie pupi po zrobieniu kupki można opanować, jeśli się tylko próbuje. Z czasem stał się coraz bardziej pewny siebie, a korzystanie z toalety przestało być dla niego problemem. A teraz już najwyższy czas, abyście już zamknęli oczka i poszli spać. Życzę wam kolorowych snów. Dobranoc.